Dzień dobry. Jest dzisiaj z nami doktor Łukasz Jankowski, prezes Okręgowej Izby Lekarskiej w Warszawie. Bardzo serdecznie witam, panie doktorze. Czy boi się pan koronawirusa?
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że rozumiem te obawy, które się pojawiają i stykam się sam z wieloma pytaniami. Pytaniami racjonalnymi i pytaniami, które wynikają z niepokoju pacjentów, a które myślę, że są uzasadnione. My wszyscy dziś stykamy się z pozornie zagrożeniem, którego nie znamy, o którym dotychczas niewiele, choć już, choć już coraz więcej wiemy i te pytania się pojawiają. Natomiast podczas gdy pacjenci zadają pytania, starają się przygotować się jakoś do tego, żeby, żeby być przygotowanym nawet i na pewien rozsiew tej epidemii, która jest w tej chwili na świecie. Zwracam uwagę, że dzień lekarza wygląda tak, jak wyglądał dotychczas. My lekarze chodzimy do pracy, przyjmujemy ciężko chorych pacjentów, staramy się każdego dnia odpowiadać na te pytania, które się pojawiają, przede wszystkim uspokajać naszych pacjentów, doradzać im, ale też codziennie sprawdzać, sprawdzać nowe wytyczne, sprawdzać to, co się dzieje w eterze, po to właśnie, żeby być lepiej przygotowanym. Ale jeżeli pada pytanie, czy dziś się boję, przygotowuję się, czytam wytyczne, staram się podchodzić racjonalnie. Jeśli pojawiają się pytania, staram się na nie odpowiadać w uspokajającym tonie, bo mam poczucie, że dzisiaj lekarze, pacjenci, politycy, my wszyscy jesteśmy razem i że po prostu le- dla lekarza ten dzień pracy z ciężko chorymi, z chorymi zakaźnymi, z chorymi z różnymi patogenami, on nie zmienił się istotnie.
Panie doktorze, a tak zupełnie praktycznie. Przychodzi pacjent i mówi: mam gorączkę, mam problemy z oddychaniem, bardzo się źle czuję, bóle mięśniowe. Co pan wtedy mu doradza? Gdzie go pan wysyła?
Każdy przypadek należy podchodzić do niego szalenie indywidualnie i należy mieć na uwadze to, czy taka osoba wróciła z rejonów zagrożonych, że tak się wyrażę, a te rejony co chwilę podają i główny inspektor sanitarny, i Ministerstwo Zdrowia. Te objawy, o których pani redaktor mówiła, to niestety są też objawy panującej w tej chwili epidemii grypy. W związku z tym zalecałbym tutaj podejście racjonalne, nie zwracanie się od razu do lekarza z syndromami, z którymi do tej pory radziliśmy sobie w domu, niesieni do niego tylko i wyłącznie pewnym niepokojem, ale jeżeli coś nas niepokoi, to pytajmy o radę. No i jeżeli istnieje podejrzenie, że jest to ten koronawirus, to zgłaszajmy się do, do szpitali zakaźnych, choć zwracam uwagę, że w tej chwili z danych, które mamy, koronawirusa w Polsce nie ma, a system składa się z kilku elementów. System to z jednej strony lekarze, z drugiej strony sprzęt, z trzeciej procedury, jeszcze dalej finansowanie.
Ze strony środowiska lekarskiego trzeba dzisiaj powiedzieć, że my jesteśmy cały czas z naszymi pacjentami, niezależnie od koronawirusa, i lekarze dzisiaj dają z siebie naprawdę wszystko, tak jak dawali kilka dni temu i tak jak będą dawać. Więc pod tym kątem my jako lekarze do tej epidemii, czy też nadchodzącego problemu, bo chyba tak lepiej to tym powiedzieć, jesteśmy przygotowani.
Ale tak zupełnie praktycznie. Ktoś mówi, ma te wszystkie objawy, mówi, że dotychczasowe takie leczenie objawowe na grypę nie pomaga. Wysyła go pan do szpitala zakaźnego, czy do zwykłego szpitala, czy do przychodni? Co on ma zrobić?
Bardzo dużo słyszymy dzisiaj o tym, że gdzieś kolejka do szpitala zakaźnego przekroczyła dziesięć godzin. Niedawno szpital zakaźny raportował o tym, że no, gro przypadków osób, które zgłaszają się na izbę przyjęć, to, to osoby z grypą albo osoby, które nie, nie potrzebowały takiej pomocy szpitala zakaźnego. Zalecam daleko idącą ostrożność, zaufanie do procedur, zaufanie do tego, o czym dziś możemy przeczytać na stronie G I S u czy Ministerstwa Zdrowia, ale jednocześnie niebagatelizowanie objawów, szczególnie wtedy, jeśli wróciliśmy w przeciągu ostatnich czternastu dni z rejonów narażonych. Myślę, że tutaj to narażenie jest, jest kluczem.
A nie jest tak, że wystarczy się spotkać z osobą, która wróciła z takiego terenu i też jesteśmy um, potencjalnie zarażeni, bo przecież ten koronawirus podobno bardzo szybko i łatwo się przenosi z człowieka na człowieka.
No, dziś dużo pacjentów pyta o to i potencjalnych pacjentów, także rodzina, czy mogę wyjechać na przykład do Włoch, miałem wyjazd na narty, czy mogę go odwołać. Myślę, że taka decyzja powinna być podejmowana przy świadomości zagrożenia, ale też z pytaniem, czy my wszyscy w obliczu tego zagrożenia zdamy pewien test, test na społeczeństwo, czy też nawet szerzej test na człowieczeństwo, jak zachowamy się wiedząc, że nasz sąsiad właśnie wrócił z Włoch, a jak zachowamy się, kiedy będzie pierwszy przypadek koronawirusa i on dotknie na przykład naszego sąsiada, czy dziecko, które będzie chodziło do przedszkola z naszym dzieckiem. Myślę, że każdy dziś musi zadać sobie takie pytanie i znaleźć na nie odpowiedź, że zachowamy się po ludzku, będziemy spieszyć z pomocą, nie będziemy panikować i będziemy po prostu dążyć do tego, żeby to zagrożenie nie rozprzestrzeniało się przy zaufaniu do służb medycznych, do pracowników medycznych, którzy, tak jak mówiłem, robią wszystko i będą robić wszystko, bo przecież wirusy i narażenie personelu medycznego na wirusy czy bakterie to nie jest nic nowego. Przypadki wielolekoopornych bakterii na oddziałach, choroby zakaźne, to jest to, z czym personel medyczny styka się na co dzień, dlatego jeżeli chodzi o personel medyczny, jesteśmy przygotowani.
Panie doktorze, bo ja rozumiem, że pan chce uspokoić sytuację, ale mm, przeciętny Polak uważa, że Polska Służba Zdrowia nie jest przygotowana na przyjęcie pacjenta. Jest taki dzisiaj popularny żart, że koronawirus zgłosił się do szpitala, ale go nie przyjęto, bo nie było miejsc.
I dostał termin na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Myślę, że wszyscy ten żart znamy. Dobrze, że w takiej sytuacji stać nas Polaków na to, żeby, żeby robić memy i żeby o tym dowcipkować.
Ale pan znowu uspokaja, a koronawirus jednak jest. E, Czy, bo mówi pan, że procedury działają. Jak konkretnie wyglądają procedury? Mamy kogoś, kto e, wygląda na chorego. Robimy mu test, prawda? Gdzie ten test jest?
Czy procedury działają? O tym, myślę, dowiemy się wtedy, kiedy będziemy mieli pierwsze potwierdzone przypadki koronawirusa. Mówię tylko o tym, że w tym całym systemie jedna składowa, to znaczy pracownicy medyczni, zdecydowanie stają i staną na wysokości zadania. I tutaj trzeba mieć pełne zaufanie, że no jesteśmy w tej sytuacji po prostu razem. Lekarze nie zostawiają swoich pacjentów. Tu przypadek pacjentki z Krotoszyna, głośny przypadek, który odbił się szerokim echem w mediach. Tam oczekiwanie na wynik testu osiemdziesiąt osiem godzin. I pytanie moim zdaniem złe, źle zadane, czy zadziałały procedury. Ja zadałbym inaczej pytanie, czy ta pacjentka w dobrostanie, wyleczona, pod stałym nadzorem swojego lekarza z tego szpitala była w stanie wyjść, czy nikogo nie zaraziła? I tu jest odpowiedź twierdząca. Lekarz cały czas był przy chorej, starał się y, dostać te wyniki, zaangażował innych lekarzy, po prostu był z tą pacjentką razem. I przy tej niedomodze systemu, o której pani redaktor mówiła, bo wszyscy wiemy, że system ochrony zdrowia w Polsce ma ogromne braki i wiele do nadrobienia. W tych warunkach, które są, lekarze są z pacjentami. Jeżeli będą y, możliwości, ale będzie konieczność, no to pozostaną z nimi również w czasie epidemii.
Znaczy, zakładając zaufanie do lekarzy, to jednak wolelibyśmy wiedzieć, że oczekiwanie na wynik testu na obecność koronawirusa nie trwa trzy dni.
No ja osobiście również wolałbym znać od razu wynik, żeby móc jak najszybciej działać, to zupełnie zrozumiałe.
Czy uważa pan, że przyjęta, czy rozpatrywana wczoraj i, i przyjęta przez Sejm tak zwana specustawa, która ma przygotować Polskę na ten stan nadzwyczajny zagrożenia koronawirusem, czy coś ułatwia, czy ona daje Polakom większe, niebezpiecze- większe bezpieczeństwo w obliczu tej choroby?
Ja mam taką obserwację, że my wszyscy niepokoimy się coraz bardziej, ale nie dlatego, że obserwujemy rozprzestrzenianie się koronawirusa. Przecież w Chinach co prawda są nowe przypadki, ale jest ich coraz mniej. Natomiast niepokoimy się dlatego, że obserwujemy środki zaradcze wprowadzane już a priori nawet przed pierwszym przypadkiem. I pod tym względem ta ustawa myślę, że jest krokiem w dobrym kierunku, ale jest też i mam tego świadomość, bo słyszę, o czym mówią pacjenci, pytają właśnie o tą ustawę, czy już jesteśmy na takim etapie, że ona jest absolutnie konieczna. Myślę, że trzeba pacjentów uspokoić. Ta chwila niepokoju, która jest teraz i którą wszyscy przeżywamy, nawet mówiąc językiem medialnym przed tym pierwszym przypadkiem koronawirusa stwierdzonym, ona jest, jest faktem. Ale nie bójmy się tych kwarantan, nie bójmy się tego, o czym coraz szerzej się mówi, czyli tych środków zaradczych, które są wprowadzone. Dobrze, że one są i nawet niech będą wprowadzane nadmiernie. Niech ta ustawa mówi o środkach nadzwyczajnych, oby nie były one po prostu konieczne, ale jeżeli przygotowujemy się systemowo, to myślę, że trzeba temu przyklasnąć.
A co pan odpowiada tym ludziom, którzy pytają, Czy przypadkiem władze nie ukrywają tych przypadków koronawirusa? Bo przecież to jest niemożliwe, żeby były zachorowania w Czechach, żeby były zachorowania w Austrii. Właściwie w całej Europie, tylko Polska jakoś cudem uchroniła się przed tą chorobą. Te plotki być może jest to, są to legendy miejskie i wynikają z paniki, że w tym szpitalu są już przypadki, że tutaj zamknięto jakiś oddział. One krążą po Polsce. Co pan wtedy mówi?
Ja mówię moim pacjentom i osobom, które pytają, że rozumiem ten niepokój. Rozumiem ten niepokój, dlatego że każdy dziś obawia się o zdrowie swoje, o zdrowie swojej rodziny. Myślę też, że ponieważ koronawirus w osiemdziesięciu, a nawet w dziewięćdziesięciu przypadkach przebiega łagodnie, może być tak, że takie przypadki łagodne, zawleczone z innych krajów w Polsce już są. Wciąż nie mamy przypadku potwierdzonego, ciężkiego, ale jaki to ma wpływ na pacjentów? Czy to oznacza, że dziś wszyscy musimy gremialnie rzucić się i wykupować maseczki, na przykład chirurgiczne? Wiele się o tym słyszy.
No właśnie, a te, te maseczki w ogóle mają sens?
Słyszy się wiele o tym, że, że pacjenci, czy też osoby, które mogłyby być pacjentami, wykupują maseczki. Ja zawsze pytam pacjentów, kiedy proponują jakąś terapię ekstraordynaryjną, czy to pomaga. Jeżeli pacjent mówi tak, pomaga mi to, to mówię dobrze, i proszę to stosować, tylko z zastrzeżeniem, że medycyna tego nie rekomenduje, czy też nie ma dowodów medycznych na dane postępowanie. Rozumiem, że wykupujemy te maseczki.
No dobrze, rozumiem, że chce pan powiedzieć, skoro pan się lepiej czuje w maseczce, to proszę ją sobie kupić, tak?
Jednym słowem, jeżeli, jeżeli ktoś lepiej się czuje i ten niepokój jest mniejszy w maseczce, to okej, ale zdajmy test też na społeczeństwo, to znaczy oby tych maseczek nie zabrakło, kiedy będzie cesarskie cięcie, kiedy ktoś trafi na operację, kiedy ktoś trafi do stomatologa i tak dalej, i tak dalej. Nie popadajmy w, w taki niepokój, który doprowadzi nas do wykupywania masowo tych maseczek.
No dobrze, ale czy pan jako lekarz doradziłby komuś maseczkę i powiedział, to pana, panią zabezpieczy przed koronawirusem?
Ja nie kupiłem sobie maseczki i w tej chwili uważam, że nie jest ona potrzebna.
A co w ogóle wiemy w tej chwili o koron- koronawirusie? Bo pan powiedział zaskakującą rzecz, mianowicie, że przebieg tej choroby jest dość lekki, a my słyszymy doniesienia, że po pierwsze łatwo się nim zarazić, że umierają osoby starsze, że na zarażenie najbardziej są narażone osoby w wieku średnim, po pięćdziesiątce powiedzmy. To co wiemy o nim jako o wirusie, którego nie poznaliśmy jeszcze dobrze?
Wiemy, że dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przypadków zanotowano, to dane do wczoraj, z czego połowa z nich, nawet ponad połowa, to chorzy już wyleczeni. Wiemy też, że śmiertelność to około trzy procent. Czy to dużo, czy to mało? Myślę, że to dużo, jeżeli chodzi o,
To jest dużo więcej niż w przypadku zwykłej grypy.
o nowy patogen. Ja zawsze, kiedy rozmawiam z pacjentami, mówię o tym, że należy zawsze podejść indywidualnie, bo w cyfrach to jest oczywiście trzy procent, ale jeżeli dotyczy to kogoś z nas, mamy, babci czy, czy nas samych, narażenie na taki patogen, to wtedy patrzymy na te cyfry nieco inaczej. Ale trzeba też powiedzieć, że większość z tych chorych, którzy byli narażeni na tego wirusa, wyzdrowiała, że w większości przypadków przebiega on łagodnie. W związku z tym jest powód do tego, żebyśmy stosowali profilaktykę, myli ręce, jeśli jesteśmy chorzy, nie chodzili do, do miejsca pracy, czy też nie posyłali chorego dziecka do przedszkola czy żłobka. Uważali na siebie, ale też bez przesady.
Władze Korei Południowej i Japonii podały, że są tam już pierwsze przypadki ponownego zachorowania na koronawirusa. Osoby, które wyzdrowiały, zostały wypuszczone ze szpitala jako zdrowe, znowu chorują. Czy to znaczy, że ten wirus mutuje i że jest jednak bardziej niebezpieczny niż myśleliśmy?
No, ciągle dowiadujemy się czegoś nowego o tym wirusie i nie jest to dziwne, bo pierwsze doniesienia mieliśmy sprzed niespełna trzech miesięcy. Zatem zjawisko jest relatywnie nowe. Wydaje się, że przykład Chin, gdzie liczba zakażonych spada z każdym dniem, pokazuje, że można sobie dać z tym patogenem radę. Tu również będę uspokajał, bo myślę, że, że po prostu wszyscy zdamy ten egzamin, choć Chiny pokazały, że to bardzo trudny egzamin.
Czy jest taka nadzieja, że razem z nadejściem wiosny i końcem sezonu grypowego także koronawirus zniknie? Czy w ogóle nie liczyć na to i będzie tak jak z epidemią SARS, która trwała dziewięć miesięcy?
Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie. Dziś myślę, że wszyscy skupiamy się na tym, żeby każdy z pacjentów czy potencjalnych pacjentów po prostu był zabezpieczony, a jeżeli zachoruje, żeby był optymalnie czy to kwarantannowany, czy optymalnie leczony, a co się stanie za kilka miesięcy, zobaczymy. Wiem, że w tej chwili wprowadzane są środki ostrożności do czasu uspokojenia sytuacji, do czasu wygaśnięcia epidemii, a więc trudno prorokować, jak dalej będzie się to rozwijało.
I ostatnie pytanie, panie doktorze. Co pan ma na myśli, mówiąc, żebyśmy zdali egzamin jako społeczeństwo? Bo ten wątek wraca w naszej rozmowie.
Ja mam takie poczucie, że kiedy dziś wyobrazimy sobie, że na przykład nasz sąsiad jest, jest nosicielem, czy też jest, jest zakażony, czy też mieliśmy kontakt z kimś, kto wrócił z Włoch, to pojawia się w społeczeństwie taka myśl pewnego ostracyzmu, a może nie powinienem się kontaktować, a może ten, ta osoba jest ogniskiem, jest dla mnie potencjalnie niebezpieczna, czy mogę jej przynieść zakupy, pomóc, kiedy jest w kwarantannie. Jeśli nie wiemy, starajmy się pomagać, pytajmy, czy coś można zrobić, czy czegoś nie można. Myślę, że nikt z nas nie chciałby być świadkiem sytuacji ostracyzmu w stosunku do osób zakażonych. Tutaj to jest ten egzamin, z, myślę, że po prostu z człowieczeństwa, który wszyscy powinniśmy zdać i ja mam poczucie, że ten egzamin zdamy. Podchodźmy do siebie po prostu po ludzku. Jeżeli chodzi o grypę, to ten egzamin, pomimo małej ilości osób wyszczepionych i tutaj chyba trzeba jednak pogrozić palcem tym, którzy, którzy się nie zaszczepili, nie boimy się grypy w tej chwili, choć zbiera żniwo i to śmiertelne żniwo. I mam nadzieję, że tak samo będzie z koronawirusem i z naszym podejściem, ludzkim podejściem do osób zakażonych.
Bardzo dziękuję. Moim i państwa gościem był doktor Łukasz Jankowski, prezes Okręgowej Izby Lekarskiej w Warszawie. Do zobaczenia za tydzień.